Też minimalizm, mam wrażenie, że jest taką dzisiaj postawą pochwalaną, że bycie minimalistą to jest taki szacunek, wiesz, że to potrafisz się wyrzec, że jesteś ponad to, co materialne. A jest to absolutnie pozorne w moim przekonaniu, bo zobacz, no dzisiaj w dobie transformacji technologicznej my nie musimy posiadać płyt, my możemy mieć aplikacje streamingowe. Więc ja mogę głosić, że nie mam, ja nie potrzebuję, natomiast wszyscy chętnie korzystamy z nieograniczonych dostępów. Możemy nie mieć samochodu, no ale wynajmiemy sobie, kiedy potrzebujemy, bo mamy taki status materialny, że możemy sobie na to pozwolić, więc nie mam fizycznie, ale mam dostęp. Można nie mieć jakichś, wiesz, innych elementów wyposażenia, czy odzieży, czy jakichś luksusowych ciuchów na wyjścia, ale można je wypożyczyć i na przykład na chwilę sobie wejść w posiadanie i pozbyć się tego. I teraz pytanie, czy to jest minimalizm, bo minimalizm może w sensie faktycznym, bo ja tego nie muszę mieć na zawsze, natomiast